Dzień dobry, tu Iwona z kanału Terapia Mulinowa i dzisiaj jest piąty dzień grudnia. I na ten dzień nie mam zawieszki. Już przechodzę do otwierania paczuszki. Zobaczmy. Coś jest ciężkiego. Wypadły jakieś te gwiazdki. <laughs> Wypadają gwiazdki i te, i... O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. <laughs> Tak, Sysia miała kuleczki, a ja mam w tym roku, zaraz je znajdę. Mam klejnociki jakieś tutaj, wypadają mi i gwiazdeczki takie złote. Ojej! A tu coś dobrego. O, czekolada jakaś z Harrym Potterem. Ja cię! Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Ale super. Z popcornem. O ja! Będzie wcinane. A właśnie wróciłam z próby aktorskiej do musicalu. Jeszcze tylko zerknę, czy tutaj czegoś nie przegapiłam, ale nie. Także będzie chyba zjedzone dosyć szybko. <laughs> Tak w ogóle ja tutaj mówię o tych próbach, a wiem, że część osób tak na co dzień mnie nie oglądało. Tylko teraz to otwieranie prezencików, więc może wspomnę. Biorę udział w takiej akcji charytatywnej i od pół roku biorę udział w próbach do musicalu charytatywnego. No i to jest takie niby trochę jak szkolne przedstawienie, ale przez to, że jest w teatrze i mamy te makijaże takie profesjonalne i w ogóle, no to jednak to robi takie wrażenie naprawdę bardziej profesjonalnego czegoś. No i mieliśmy przez ten czas i w sumie jeszcze ciągle mamy 3 razy w tygodniu próby. Jedna to jest aktorska, druga wokalna i trzecia taneczna. Także i to takie 3-godzinne próby, 4-godzinne próby, zależy. O, tutaj jest ten kryształek. No i właśnie wróciłam, jest 23. Wróciłam właśnie z próby. Dzisiaj było ciężko, mieliśmy aktorską próbę i mieliśmy gości, więc się spinaliśmy, żeby zagrać jak najlepiej, bo Tak naprawdę od tych ludzi trochę zależy w każdym roku to, czy wystąpimy, czy nie wystąpimy i tak dalej, więc no. <laughs> Musieliśmy dać z siebie trochę więcej, więc jestem zmęczona rzeczywiście. A tak przy okazji jeszcze właśnie Sysia pytała w komentarzu, czy ja gram tą muzykę, która leci w tle. Tak, we wstępie i w tle tych filmików leci taki utwór, który ja tworzyłam pod okiem nauczyciela. To był taki bardzo zdolny chłopak, w ogóle młodszy ode mnie, więc w ogóle no, tak śmieszne to było, że mnie uczył właśnie młodszy chłopak, ale był naprawdę świetnym nauczycielem i ja wiedziałam, że on się wybije. I jeżeli kojarzycie Ralfa Kamińskiego, to ostatni projekt jego, Bal u Rafała, no to on tam, ten mój nauczyciel grał na syntezatorach. Także ja wiedziałam, że on się wybije, ale tego się nie spodziewałam, że się dostanie aż do no, takiego projektu u takiego artysty. Podlinkuję oczywiście pod film, to znaczy no też w opisach poprzednich filmów też gdzieś tam wrzuciłam link do tego utworu. Ja go nagrywałam kiedyś na szybko, bo oczywiście miałam to niedoćwiczone i miałam jeden wieczór, żeby to nagrać i to jest tak klejone byle jak. Ale ja jestem i tak z siebie zadowolona, bo nie sądziłam, że jestem w stanie wymyślić coś takiego. A ten utwór powstawał tak w kawałkach. W sensie dostawałam zadanka, no i miałam na przykład wykorzystać jakieś tam przejście akordowe w utworze, no i wymyślić sobie jakąś melodię, no i potem jakieś różne części wymyślać do tego, no i wyszedł taki utworek, <laughs> także tak, to jest mój wypocin, <laughs> mój utwór. Dobra, bo się strasznie rozgadałam. Jutro jest Mikołaj, więc jutro będzie jeszcze jedno nagranie i będę sklecała film. No, to do jutra. No jest! Dzisiaj Mikołajki! Tak, 6 grudnia. Zaczynam od otwarcia paczuszki. No i co tu będzie? Co tu będzie? Jejciu! O, jaki Śliczny Milhil. Zobaczcie. W takiej formie miałam już też jednego Milhila. W sensie w formie takiego serduszka. Są niteczki, są koraliczki. No śliczny. Dziękuję bardzo. Zobaczę, może sobie wezmę go na święta do domu rodzinnego. Chyba że nie skończę jeszcze serwetki dla babci, ale zobaczymy. Bo jakąś właśnie taką mniejszą pracę zawsze sobie biorę. Albo na drewienku, albo właśnie, no Milhil jest, ten Milhil nie jest taki duży, to myślę, że mogłabym go wyszyć. Chociaż tutaj ma bardzo dużo kolorów i widzę, że jest też backstitch. O, ale zobaczcie, jaki tu jest charms. Jest tutaj, jest, jest, jest. Jaki uroczy. Super. Dziękuję. Dobrze, to jest jedna rzecz. Zawieszki dzisiaj nie mam. Cukieras jednak tam zostaje, żeby był widoczny, co ma się gdzieś tam ukrywać czy coś. A jeszcze tak, wracam do tej niteczki. Oczywiście, że to jest jedwab. Tam Magda z kanału Zamotany Świat Magdusi napisała, że to na pewno jest jedwab. Zresztą powinnam się zorientować, ponieważ po hiszpańsku jedwab to jest seda przez d. A tak samo się mówi, czysty jedwab to jest pura seda. Więc tu widzę, że we włoskim jest po prostu przez T, ale no, znaczy to to samo. Także będę się uczyła wyszywać takimi nićmi. Z tego, co się orientuję, to trzeba mieć bardzo zadbane dłonie. Paznokcie jak najlepiej, żeby były ładnie przypiłowane, żeby nic nie zadzierało. I dobrze jest sobie przez jakiś czas dbać o dłonie, w sensie, żeby je kremować i tak dalej, ponieważ jedwab się bardzo łatwo zaciąga. Także jestem ciekawa. Muszę się zastanowić, do czego bym go mogła użyć. Natomiast nie wiem, czy nie poczeka jeszcze, jak zacznę kurs haftu złotego ze szkoły haftu, ale jeszcze mnie czeka właśnie dokończenie prac do kursu podstawowego, więc na razie nie chcę zaczynać tego drugiego kursu, bo boję się, że wtedy nie skończę tego pierwszego. I teraz szybko jeszcze na pracach. Niewiele przyrosło, no bo to tylko 2 dni. Tutaj tylko gwiazdeczka i tutaj te białe elementy się pojawiły. To jest kawałeczek czapki Mikołaja.
Nie Mikołaja, tylko no, Mikołaja, czapka Mikołaja na księżycu, no. <laughs> Będzie. No. Ale jechałam dzisiaj takim rozklekotanym tramwajem, że musiałam po prostu przerywać i czekać, aż się uspokoi wagonik, albo poczekać na przystanek. Także tą gwiazdkę dokończyłam tylko i właśnie tutaj jakieś takie pojedyncze elementy zrobiłam. Za to myślałam, że to mi dłużej zajmie. To są właśnie te takie środeczki, które będą potem użyte w serwecie. I ich musiałam zrobić 10 i zrobiłam. I myślałam, że mi to zejdzie dłużej, że jeden taki element będę robiła dziennie, albo przynajmniej, no, że co najwyżej dwa zrobię dziennie, ale zrobiłam 10 elementów. Muszę je sobie teraz zabezpieczyć, bo nie umiem wciągać tych nitek. Jakoś nie mogę się przekonać do tej metody i wolę je po prostu kleić. Czyli wiążę, daję kropelkę, wiążę raz, daję kropelkę tam kleju albo można lakier bezbarwny używać i potem drugi raz wiążę i wtedy nie świeci się to miejsce klejone. Także to mam przygotowane i mogę zacząć taki, tutaj będzie taki właśnie czasochłonny etap, w którym będzie się wyrabiać te elementy po kolei. One tutaj są w środeczku tych kwiatków i tu się tak idzie dookoła i tak i się łączy z tym, co już mam wyszyte. Przy okazji jeszcze właśnie mnie ucieszyła jedna rzecz. Jest taka jedna youtuberka, Agnieszka Michalowska, mam nadzieję, że nie pomyliłam teraz imienia, nazwiska. Jak coś, to podam link w opisie też. Chyba że jest Michalowska, ale wątpię, po prostu chyba na YouTubie nie ma podanego EU. I ona ostatnio nagrała filmik, że wraca na YouTube'a i że będzie nagrywać filmy i pytała, co chcemy za filmy i właśnie z frywolitki. I możliwe, że będzie od zera, czyli ona odświeży po prostu stare swoje filmy, może będą w troszeczkę lepszej jakości, chociaż tam chyba dosyć jasno pokazywała, z tego co pamiętam. No ale jakby to jeszcze właśnie lepiej było widoczne, jak to się wykonuje, to właśnie i ktoś z Was może chciałby się nauczyć, no to bardzo polecam. Także podam link do jej konta na YouTubie właśnie w opisie. Ja się bardzo cieszę, bo od tej dziewczyny bardzo dużo wzorów już sobie gdzieś tam próbowałam.
O czym wiecie lub nie wiecie, <laughs> ale tak. Dużo tam rzeczy od niej sobie już robiłam. I teraz jeszcze zostały te słoiczki. Tutaj tylko dokończyłam te blendy wyszywać. Także już teraz zostały mi tylko czyste kolory. No i właśnie tutaj Karolina z kanału Craft Magia podpowiedziała, że mogłabym spróbować te słoiczki jakoś w ten sposób zrobić, żeby je potem jakoś podświetlić lampeczkami jakimiś. I się zastanawiam, czy na ile to będzie zrabialne, bo ja nie wiem, czy umiem takie rzeczy, ale myślałam, że jakbym miała je zawieszone jakoś w jednym miejscu gdzieś i poprzeplatane właśnie te światełka, to mogłoby fajnie wyglądać. Także jak wyszyję te słoiczki, to postaram się jakoś to wymyślić. Nie wiem, czy to będzie jeszcze w tym <laughs> roku, bo może się okazać, że będę kończyła gdzieś tam w lutym te słoiczki, zobaczę, jak się wyrobię. No może przesadzam, może luty to nie, ale w styczniu pewnie dopiero będę finiszować z nimi. I wtedy myślę, że już nie będę robić ozdób na gdzieś w mieszkaniu, ale na przyszły rok już będę mogła sobie coś wymyślić, bo mogłyby na przykład tak wisieć w takiej jakiejś konfiguracji, no że jakoś tak właśnie, wiecie, zawieszone tak nierównomiernie na tych drucikach, jakoś połączone, no i właśnie może mogę przepleść wtedy ten światełka. To może faktycznie fajnie wyglądać. Także dziękuję za podpowiedź, Karolina. <laughs> Także no. Dobrze, to chyba tyle. A wy byliście grzeczni, dostaliście prezenciki na Mikołaja. No, hafciarki, które otwierają paczuszki, to dostały na pewno. <laughs> No, mój Milhil jest śliczny. Teraz będę ciągle, w ogóle co chwilę jak przychodzę do kuchni i sobie robię herbatę, na przykład jak pracuję w domu, to po prostu zanim mi się woda zagotuje, to ja podchodzę do tego kącika, bo mam tutaj na półeczce wszystkie rzeczy. W sumie one by się mogły mi tu mieścić, tylko obawiam się, że potem będzie coraz więcej, coraz więcej. Czekoladkę zjadłam, więc już się nie ten... Mogę papierek zostawić <laughs> gdzieś tutaj. Bo oczywiście, że się skusiła od razu. <laughs> No, ale no nie widziałam jeszcze takich Harry Potterowych, a ja bardzo lubię tą serię, także <laughs> fajne i z popcornem, takie ciekawe, ciekawe połączenie naprawdę. Polecam, jakbyście mieli możliwość spróbowania. I to chyba wszystko w tym filmie. Czy jeszcze coś miałam dodać? Tak się zastanawiam. Nie, chyba wszystko.
Dobrze, no to miłego wieczoru i bawcie się dobrze w Mikołajki. Także no, to tyle. <laughs> Życzę Wam wszystkiego dobrego czasu na hafciki, na inne przeróżne Wasze pasje, zero prucia i plączących się niteczek i po prostu czego sobie tylko życzycie. Cześć!